Siemanko, dzisiaj omówię bardzo prosty lejek sprzedażowy na przykładzie branży fitness, który właśnie omawia to, jak wygląda cały proces pozyskania klienta, tak naprawdę od pierwszego kontaktu do sprzedaży. Dla tych, którzy mnie znają, nazywam się Mateusz Siwiński i prowadzę Trener Boost, po prostu agencję, w której pomagam trenerom personalnym i właścicielom studia treningowego pozyskiwać klientów do ich biznesu. E, teraz tak, to tak naprawdę składa się z czterech części: ruchu, wstępnego zainteresowania, rozgrzewania i sprzedaży. Już tłumaczę Ci, o co tu chodzi. To jest taki lejek, czyli dlatego to się nazywa lejek, że na przykład zakładając, że zobaczy tutaj, nie wiem, twoją, twoją reklamę i twoje coś sto osób, nie? sto osób tutaj wpada, dziesięć osób powiedzmy wykaże wstępne zainteresowanie, czyli jest cały czas tych osób mniej, nie? dziesięć osób wykaże wstępne zainteresowanie. pięć osób tutaj umówisz sobie na konsultację. Zaraz wytłumaczę, o co tu chodzi, tylko chcę Ci pokazać, dlaczego to się nazywa lejek i dlaczego to w ten sposób idzie. I tutaj na przykład trzy, trzy osoby. No teraz tak, dlatego że idziemy po prostu w dół, no bo to jest sto, dziesięć, pięć, trzy. W ten sposób ten taka tendencja malejąca i po prostu to idzie no do dołu, nie? E, dobra, to jak już to wiesz, o co tu chodzi, dlaczego to się nazywa w sumie lejek i dlaczego to tak wygląda, e, to już Ci tłumaczę, o co tutaj chodzi. E, teraz tak, żeby stworzyć ruch, zainteresowanie Twoją ofertą, e, no to potrzebujemy trzech narzędzi. Główne narzędzia, które działają bardzo szybko, tak naprawdę jedyne, które potrzebujesz, to są Meta Ads, czyli reklamy na Facebooku i na Instagramie. Google to jest taką dodatkową opcją, tutaj są też reklamy na Google, ale tutaj też jest troszkę bardziej skomplikowana kwestia. W każdym razie wizytówkę Google możesz ustawić sobie za darmo i też zrobić tak, że na przykład trener personalny, ktoś wyszukuje trener personalny Twoje miasto. No to wtedy w Google po prostu dosyć wysoko będziesz się pojawiał, jeśli będziesz miał to dobrze zrobione, będziesz miał dużo opinii i będziesz miał dobrze zoptymalizowaną tą wizytówkę. E, także też ten organiczny ruch e, będzie gdzieś tam pozyskiwał. No jeśli chodzi o Instagrama i Facebooka, to głównie tutaj mówimy o płatnych reklamach. Fajnie zawsze można, fajnym dodatkiem są do tych właśnie social mediów jakieś postowania treści organicznych, typu jakieś rolki, e, jakieś właśnie karuzele i tak dalej. Ale głównym tutaj źródłem tego ruchu są płatne reklamy, no bo na tym się skupiamy, e, że tak to powiem, bo to jest po prostu najszybsza i najkrótsza metoda do pozyskania tego ruchu sobie. No i teraz tak, ruch, później jest wstępne zainteresowanie. No i osoby, które zobaczą Twoją reklamę, będą musiały wypełnić formularz, bo mówię tutaj o, o ruchu stricte, stricte z Facebooka i Instagrama. Mówię tylko o takim ruchu. No i osoby, które zobaczą tam reklamę, będą musiały wypełnić formularz, w którym tam piszą imię, nazwisko i tak dalej, takie te, tego typu rzeczy, czyli po prostu zostaną Twoim leadem, czyli kontaktem, z którym Ty będziesz mógł się stelefonować i bardziej jeszcze rozgrzeć tego, tego leada. Eee, No i tak, jeśli wypełnią ten formularz, to one już są wstępnie zainteresowane Twoją usługą, e, dlatego następnie Ty po prostu musisz przejść do tego kroku, czyli do, do telefonu do nich. E, czyli w zależności od tego, na jakim etapie jesteś, czy to robisz Ty, czy to robi Twoja asystentka, czy asystent, mm, no to po prostu telefonujesz do tej osoby, która się zgłosiła, umawiasz się na pierwszą konsultację, pierwszy taki trening próbny, e, na którym jesteś w stanie jeszcze bardziej rozgrzać tą osobę, bardziej jeszcze zbudować z nią zaufanie, lepszą relację z nią zbudować. E, dlatego nie robimy tego tak, że sprzedajemy od razu na rozmowie telefonicznej, żeby móc zbudować większą tą relację, bardziej rozgrzać tą osobę, bardziej z nią z nami zapoznać i bardziej pokazać jej też wartość tego, co my oferujemy w ogóle. Mm, dlatego właśnie robimy ten proces pozyskania klienta jest trochę dłuższy, aczkolwiek jest dużo bardziej skuteczniejszy, nie? No bo wyobraź sobie, że e, miałbyś dzwonić do tych pięciu osób, które, które tam się zgłoszą, zgłoszą wcześniej i wypełnią formularz, do dziesięciu osób, które zgłoszą i wypełnią formularz, e, no to wiesz, no to by było dużo krótsza ta droga by była, no i ludzie by mówili pewnie, że chce się zastanowić i tak dalej. E, no bo jeszcze by ci na tyle nie ufali, nie wiedzieliby, czy to jest może coś dla nich i tak dalej. Dlatego oferujesz na przykład pierwszą konsultację e, w jakiejś tam promocyjnej cenie i tak dalej. Mm, no i umawiasz się na, na ten właśnie pierwszy trening, żeby przyszli na siłownię, zobaczyli, jak to jest, żeby poznali na żywo, żeby to się przekonali w własnej skórze, jak to wygląda i dlaczego to, e, to jest oferta premium, że tak powiem, i to jest taka usługa premium, nie? E, no i wtedy na tej konsultacji pierwszej dokonujesz sprzedaży, nie? Przedstawiasz ofertę, później na samym końcu e, przedstawiasz, jak to wygląda. Oczywiście więcej odnośnie właśnie przedstawiania swojej oferty e, znajdziesz również na moim kanale. Też jak to po prostu robić tak, e, żeby klienci po prostu chcieli to kupić od Ciebie, e, żeby to nie robić tego w nachalny sposób, tylko w taki właśnie naturalny. No i najważniejsze ogólnie w całym procesie, procesie jest to budowanie relacji i budowanie zaufania. Ogólnie im bardziej masz zbudowaną markę osobistą, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, czy to na YouTubie, możesz publikować organiczne te posty i po prostu będziesz bardziej rozpoznawany w danej branży. No to tym bardziej te ludzie, ci ludzie będą rozgrzani już na początku, nie? Jeśli ktoś ma właśnie już bardzo dobrze zbudowaną tą markę osobistą, no to tak naprawdę może pominąć ten, yy, ale bardzo dobrze zbudowana marka osobista, to mam na myśli takie, taki profil, który już ma właśnie zaufaną relację, zaufaną, zaufaną publikę, że tak naprawdę wystarczy, że wstawi coś na relację i tak naprawdę osoby nie będą zważały, co to jest, tylko stwierdzą, że dobra, ja mu na tyle ufam, że jestem pewny, że on zrobił coś dobrego, że on zrobił jakiś mega dobry produkt. To jest właśnie taki dużo wyższy poziom zaufania niż mają osoby, które cię tak naprawdę nie znają, nie kojarzą cię nawet z Instagrama, w ogóle z, z miasta i tak dalej. E, dlatego ten proces musi być po prostu dłuższy, żeby jak najbardziej rozgrzeć tą osobę i jak najbardziej wykorzystać potencjał tych osób, które się zgłaszają. E, to jest tak naprawdę czterostopniowy proces pozyskiwania klienta, którym już też wspominałem wcześniej w swoich poprzednich odcinkach. E, ale tutaj trochę przedstawiłem na tak trochę innym, e, innej wizualizacji, jak to tak wygląda. To jest bardzo taka prosta grafika, że tak powiem, i przedstawienie tego, jak to wygląda. No i co, taki bardzo krótki, treściwy odcinek na dzisiaj. Na dzisiaj to tyle. Dzięki Ci bardzo za oglądanie. Jeśli chcesz, żebym ja wdrożył system pozyskiwania klientów do Twojego biznesu, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną rozmowę demonstracyjną. Trzymaj się, dzięki za oglądanie. Siemano.